Dzień dobry Państwu. Dziś przedstawię Państwu znaczek z serii Fi sześć szesnaście. Jest to znaczek z wydania przedrukowego na znaczkach General Gouvernement Warschau z przełomu tysiąc dziewięćset osiemnastego i tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku pod numerem Fi piętnaście dwa B B nadruk podwójny. Jaki piękny nadruk podwójny tego znaczka z serii sześć szesnaście. Jest w barwie karminowej czarnej. Ma farbę błyszczącą i srebrzystą. O, proszę bardzo, jak błyszczy. Jest to, szanowni Państwo, oczywiście błędnodruk. Znaczek pochodzi z czterdziestej ósmej stuznaczkowej formy przedrukowej. Jest to pozycja czterdziesta ósma. Jaki jest stan zachowania tego znaczka? Piękne ząbkowanie. Nowy. Można powiedzieć, że jest nowy. Bardzo dobry stan zachowania. Oryginalna guma. O. Oryginalna guma bez śladu jakiejkolwiek podlepki. Stempelek gwarancyjny pana Korszenia z pozycją w arkuszu czterdziesta ósma. Przepiękny znaczek. Staram się go tutaj ładnie zaprezentować. Przepiękny znaczek. Do tego, szanowni Państwo, atest pana Korszenia z dwa tysiące dwudziestego roku, który zawarł wszystkie informacje o tym znaczku.
Proszę bardzo. Tak wygląda. Tak jak wspomniałem, stuznaczkowa forma, czterdziesta ósma pozycja, piętnaście dwa B B, nadruk podwójny, czysty bez podlepki. Przepiękny znaczek z atestem. Co na to katalog? Szanowni Państwo, piętnaście dwa B B, taka cena. I tutaj dla uznajomienia wszystkich, jeżeli byłby znaczek podlepkowy lub kasowany, właśnie byłaby taka cena. Jeżeli jest czysty, cenę przy tym wydaniu mnożymy razy cztery. Przepiękny znaczek. Zapraszamy, Szanowni Państwo, do naszego portalu Kolekcjon, gdzie znajdziecie go pięknie prezentując się dla Państwa. Serwis Kolekcjon zrzesza bardzo dużo kolekcjonerów, bardzo dużo filatelistów, którzy również z powodzeniem wystawiają i sprzedają swoje walory właśnie w tym portalu. Dlatego zapraszam tym bardziej. Proszę zasubskrybować nasz kanał, dać łapkę w górę, w dół. Jeżeli ktoś chciałby napisać komentarz, to też bardzo proszę. Czytamy wszystkie komentarze, bierzemy pod uwagę. Dlatego też tym bardziej zachęcamy do odwiedzania naszej witryny Kolekcjon. Dziękuję bardzo.